Elo, siemano, z tej strony Pies 321, jak mogliście zobaczyć w tytule, to będzie Minecraft wioska, tylko jeszcze sobie zmienię z kreatywnego na przetrwanie. Dobrze, więc jestem trochę głodny, więc muszę zaatakować sobie owce. Może nie. Pójdźmy, może nie. Zrobimy tak. Zetniemy drzewo. Zrobimy z tego patyki. Tak. W ogóle nie wiem, co teraz powiedzieć, bo trochę mi się kończą pomysły na odcinki, ale jakoś będzie to. No i po co ja to robiłem? W ogóle zobaczcie, jakie te drzewa mają ładne słoje. Takie kwadratowe. Okej, dobra. Okej. Jeszcze sobie zetnę tu. Chociaż jabłko, żeby jabłko nam spadło chociaż. Halo. Jabłoń. Zrzuć jabłko. Dobra. Niech ten dęb. Dobra. Robimy patyki. Patyki, dobra. Idziemy dalej. Potem zabijemy te owce i zrobimy sobie no po prostu zamieszkamy w tym domku, bo seria nakazuje nam mieszkać we wiosce, więc idziemy do kowala. Dobra. Albo chociaż możemy zrobić domek, tylko że przy wiosce. Dobra. Aż za nie mówiłam. Ile tego żelaza tu jest? Obsydian. Drzewa. Wow. Super. Bo jestem akurat głodny. Jeszcze skrzynię weźmiemy. Super jest, bo jestem głodny akurat. Dobra. Zrobimy sobie mieczyk. O, halo, halo. Dobra. Przepraszam bardzo. Weźmiemy sobie... Zaraz. Poszukajmy domu, gdzie jest ten. No chyba tutaj nie ma tego domu bibliotekarza. Z tymi dużymi oknami.
No co nie poprawiło tego? Ale on... No kurczę, myślałem, że tutaj... A tutaj? Może tutaj zrobimy swój domek. Dobrze, więc zrobimy tak. Tak. Crafting. Drzwi zniszczymy. A wiecie dlaczego? Żeby zrobić tak. Nie, nie tak. Zrobię cięcie. O, już jestem. A wiecie dlaczego tak zrobimy? Bo patrzcie, jak zombiaki będą nam się włamywać, to my będziemy mieli większe szanse, żeby te drzwi podpaść. A jak te drzwi są tutaj, to mogą to lepiej po prostu, no wiecie, wyrżnąć. Tak to ujmę. Drastycznie. I jest miecz żelazny. I teraz mogę tylko hełm. Ajajaj. No szkoda. Owce mamy. Idź kotku. W ogóle dużo owiec się tu kręci. No. Hełm. Baraninę i wełnę mamy. Dobra. Dobrze. Wow, i to jest kolejna rafa koralowa. Ale pewnie teraz mniejsza niż tamta. Okej, i na główkę nie było. Okej, w ogóle też mówię, żebyście wybaczyli mi za mój nos, który jeszcze nie jest zdrowy. Tak. Dobrze. <clears throat> Przepraszam, więc... A taka... Więc... W ogóle... Teraz po prostu... Za nie mówiłem, tak. Nie wiem, co powiedzieć po prostu teraz. Maki czy mlecze? Teraz macie 10... Nie, macie 5 sekund, żeby napisać, co wolicie. Maki czy mlecze. 5, 4, 3, 2, 1. Jak napisaliście, co jest lepsze, to po prostu chyba więcej osób jest za mleczami, <laughs> za makami, więc ja wybiorę maki.
Dobrze. Mogłem wybrać wiadro, to by było szybciej. Wiecie, po co robimy, po co zbieramy mlecze? Znaczy, maki. Jeżeli nie wiecie, to na kwiaty balkonowe.
Ludzie nie wiedzą,
Dobra, tyle nam wystarczy.
tego, ludzie tylko tak za takim a
Jeszcze jeden. Dobra. Ostatni.
a trzeba
Dobra, więc teraz idziemy dalej.
jak bazyli, jak
Okej, dobra. Nie trzymy.
witaminy trzeba to wszystko
W ogóle... <laughs> Kto,
tego się nie dodaje.
aha, dobra. Nie, dobra. Nie, to nie, dobra.
Kartofle, surówkę
Okej. O, nikt nie patrzy?
konkurencję też nie?
Marchew wcale nie. To ziemniaki. O, a w sumie też się przydadzą.
To będę musiał tak zrobić jak on
Trochę wam zabierzemy tych ziemniaków.
Oleju, to by musiał mieć patent.
O, dawaj, dawaj. Dzięki. O, dobra. Batem go. Dokładnie. A może ten dom sobie wybierzemy z ogrodem, jest ale mniejszy. Ten nasz na końcu jest przytulniejszy. Okej. Przepraszam za mój nos. Więc zaraz to naprawię, tylko zrobimy tak, że tak, tak.
Jak tam po pogrzebie było, minęło i
Crafting. Matko, mogłem zrobić to. Oj, aj, aj, aj.
no radość, dlatego że to jest odwrotne działanie. Bo tak naprawdę
Dobra.
to ona się tak naprawdę cieszy też wewnętrznie, że on się nie męczy. Bo to jest fakt.
Ok. Dobra.
Zupełnie nie, a mając jeszcze charakter,
Kobel. Dobrze, więc zrobię cięcie i widzimy się jak już.
to jest i wiesz,
No po prostu widzimy się za chwilę.
wiesz.
Dobrze, więc... O, dobrze. Już jesteśmy po cięciu, więc... No jeszcze tylko zbierzemy sobie nasze zboże na chleb. Bo nie chcę, żeby ODC, czyli odcinek był za długi. Dobrze, więc <clears throat> zrobimy jeszcze, no niszcie. I dokładnie zrobimy teraz tak. No. Wejdźmy tu. Dobra.
Zostanie nam jedno zboże. Dobrze. Chleb. Dobrze. Więc teraz dokładnie tutaj wam się wyświetla, co na następny odcinek, ABC, wybierajcie, a ja się z wami żegnam. To by było na tyle, więc ja byłem Pies 321, to było na wszystko. No to cześć.